Wciąż słyszę te same mity o niepłodności, że dotyczy tylko starszych kobiet, że to problem kobiet albo że leczenie to od razu in vitro. A przecież niepłodność to choroba, która może dotknąć każdego i wymaga indywidualnej diagnostyki. Dlatego zaprosiłam ekspertkę doktor Esterę Kłosowicz, aby raz na zawsze obaliła pięć najczęstszych mitów. Obejrzyj, zapisz, udostępnij, niech ta wiedza idzie dalej.
Pięć mitów na temat niepłodności. Obalamy je raz na zawsze. Mit pierwszy. Niepłodność dotyczy tylko starszych kobiet. Choć wiek jest ważnym czynnikiem, niepłodność może dotknąć również młode kobiety i mężczyzn. Zaburzenia owulacji, endometrioza, nieprawidłowości nasienia mogą występować niezależnie od wieku. Mit drugi. Niepłodność to problem tylko kobiet. U około czterdziestu procent par problemy z poczęciem są związane z czynnikami męskimi, a kolejne dwadzieścia procent to problemy występujące u obojga partnerów. Dlatego diagnostyką powinien być objęty również mężczyzna. Mit trzeci. Jeśli masz już dziecko, to nie możesz być niepłodna. Tak zwana niepłodność wtórna dotyka wiele par. Trudności w zajściu w kolejną ciążę są równie realne i wymagają pomocy specjalisty. Mit czwarty. Jeśli miesiączkujesz regularnie, to na pewno nie masz problemów z płodnością. Regularny cykl nie zawsze oznacza prawidłową owulację, ani pełne zdrowie układu rozrodczego. Przyczyny niepłodności mogą leżeć na przykład w jakości komórek jajowych, niedrożności jajowodów czy czynnikach męskich. Mit piąty. Jak leczenie niepłodności, to od razu in vitro. Leczenie niepłodności to proces, który zawsze zaczyna się od diagnostyki i mniej zaawansowanych metod, na przykład leczenie hormonalne lub zabiegowe, a in vitro jest tylko jedną z opcji stosowaną, gdy inne metody zawiodą lub są niewystarczające. Nie wierz w mity. Niepłodność to choroba, którą można i warto leczyć. Wczesna diagnostyka i indywidualne podejście są kluczem do sukcesu. Jeśli uważasz, że ten post jest ważny, udostępnij go albo repostuj.